Ojej, kolejny skarbik. Coś tu się chlupnęło. Truchełka tam jest, jakiś zombiaczek leży. Dobrze, dobrze. Jest złoty skarbik i jest kundel. I tylko jeden kundelek. Nic więcej poza jednym kundelkiem? Tam coś na czerwono się świeci, ale to nic groźnego.
Wow. You can have one hell of a flea market with this junk. Look at these weird machines. Where do you think they come from?
A jednak są dwa kundelki. No dobra, daliśmy ciała.
<laughs> Yeah!
A ty nie masz lepszej broni. O Jezu, nie dałem jej nic. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Najpierw Bormin.
Enough! Sweet takedown.
Dobra, jeden piesek padł. Przeciwnik mnie usłyszał, no wiadomo. Teraz do nas podbiegnie. Czy jesteś w stanie trafić? Jesteś. Ty jesteś w stanie trafić. Ale mi się wydaje, żebyś podbiegła troszkę. A w sumie czekaj. Niech się ruszy piesek. Jezus, co za sierota ruska. Spudłowała. No dobra, teraz to już musisz trafić.
Sleep it off. Oh man, that was my shot.
Tylko Bormin tutaj zamiata. Dobra, ładować bronię. Szybkie wyliczenia, wiadomo kto ile zadaje, każdy pamięta. W ten sposób bardzo łatwo możemy pozbyć się szyb- wszystkich przeciwników.
Regroup.
I nie tracimy czasu, no. Czas to pieniądz. Moglibyśmy się tu zakradać, wskakiwać i tak dalej. A propos wskakiwania.
Yonder almighty, I've seen some crazy shit in the zone, but this takes the bullet. This house must have belonged to some small people. I mean small, small. That is just the weirdest.
No tak, bo ni dzieci nie widzieli. Dobra, mamy to i skrzyneczka ze skarbem.
Let's see what's inside.
I mamy tutaj szansa na trafienie krytyczne przy strzelaniu z podwyższenia.
No dobra, no to trzeba zacząć używać przedmioty. Więc jeśli chodzi o czapeczkę, to wiemy, że babka, ona potrafi sobie wchodzić na wyższe przedmioty, więc ona dostanie kapelutek. I niestety nie ma żadnej drugiej broni, żeby dać. Możemy użyć jakiś przedmiot. Więc ja bym chciał, żebyście zaczęli nosić właśnie jakieś granaty. Ponieważ ty masz mołotowa, to dostaniesz też zwykły granat. Ponieważ ty masz granat dymny, to dostaniesz też mołotowa, a ty masz mołotowa, więc dostaniesz granat. I pełny ekwipunek jest, wszyscy się cieszą, dzieci tańczą. No i możemy iść w tym kierunku, czyli do jakiejś tutaj zatoczki ładnej, która nie wiadomo dokąd prowadzi. Albo badamy miejsce katastrofy. Więc zostaje nam tylko miejsce katastrofy. Chociaż z drugiej strony bardzo mnie kusi, żeby iść w tamtą stronę. No ale już dobra, no idziemy za questami. Tu jeszcze chyba skarb jest, tego co widzę, to się coś świeci. Właśnie, ja tu byłem i nie zauważyłem. Chodźcie, misiaczki, do mnie.
Watch out for ghouls on the road.
Jest złomik. Ja myślę, że tutaj przejdziemy na kaczkę. O, kaczka dobiegła.
Stay back.
A wy tam zostańcie, bo się nie umiecie skradać. O Jezus, rzeźnik ma osiem hapsów. Nie zabiję dziada, choćbym chciał. Ale możemy go wziąć na dwa baty. Ona też ma broń cichą, która zadaje cztery. Więc jak ja se tu podejdę. O, w taki sposób. Nie. I weźmiemy pana kaczkę. Tamci mogą zauważyć. No dobra, ale to poczekamy na niego. On tu przyjdzie. Ty tutaj możesz podejść ciutkę bliżej. A ty masz delikatnie większy zasięg, więc on niech tylko podejdzie na tyle, ile potrzeba. O, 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 o. I ambush. I ambush.
That had to hurt.
On tu nie wie, co się stanęło. I ona mu jeszcze w oczko.
Back off!
Got that right. Nice.
Dwa szybkie strzały i od razu ciche zabójstwo. Jest postęp, tyle wam powiem. Tutaj jest ziomeczek do góry i jakiś medobot. Pedobot.
Interesting.
Jest skrzyneczka, ona tutaj nam da super skarb. I to jest Ultra Overpower Pancerz Gladiatora plus dziesięć. Właściciel jest niewrażliwy na trafienie krytyczne. No i to ja lubię. Do góry łowca ma szesnaście hapsów. I Medobot też ma szesnaście. No już się zaczyna jazda, już się zaczyna jazda. Hmm. Czekajcie, czekajcie, to jakoś trzeba zrobić fajnie.
Hey, you on the truck! Ugly face! You see anything out there? No, there's nothing out there. It's the zone. And stop calling me ugly face. Look at your face. I can't look at my face, it's my face! Now put your eyes out there and look for intruders.
Myślę, jak to ogarnąć, bo spójrzcie sobie, to jest już trochę większy problem. Mamy trzech typów i jakiś pedobot. Mógłbym zrobić tak, żeby wszystkich tutaj zwabić, ale widzę, że szaman ma taką tubę. Jak on użyje tej tuby, to zaraz tutaj zwabi pełno typiarzy różnych. Pełno różnych typiarzy, więc spodziewam się, że będziemy mieli ostrą jazdę. I nie każdy u nas ma full hapsy. szesnaście, ty bijesz siedem, ty bijesz pięć i ty bijesz cztery. Tak, siedem. Czyli całą drużyną jestem w stanie za jednym początkiem zabić jednego typiarza. I mógłbym ich podpalić, ale wydaje mi się, że Medobot nie zostanie w ogóle ruszony tym. Dobra, spróbujemy zrobić tak. Dajemy ambusza tutaj. I sobie...
Overwatch.
Ach, drogi. Wycofaj się z walki. Czemu Y się liczy jako Overwatch? Nie wiem, chciałem X nacisnąć. O. Ten zadaje pięć obrażeń. Ty zadasz mu sześć obrażeń. Ty zadasz mu pięć, czyli dziesięć i ty byś musiał dobić. Szansa na trafienie tylko połowa.
Dobra, najpierw kobitka. Jezus. Głupia kobitko. Jezu, i kolejna sierota. Przeciwnik mnie usłyszał. No ciężko mnie nie usłyszeć.
Do it now! Kill it! As good as dead!
O, i ten zbieg.
Need you good!
Jezu. Cztery obrażenia. A ten zawołał jeszcze kolegów. No to...
Confirmative. Personal injury detected. Care provider on approach vector.
To, to, to jest chyba troszkę pozamiatane.
Stalker down.
Hmm. Okej, siedemdziesiąt pięć procent to jest takie coś, co powinniśmy strzelać. Krytyk.
Now it's getting fun.
O Jezu, jeden mu został. Ale babka pada.
We're having bird tonight! Get him! Getcha! Stupid stalkers! Overwatch.
Operating. Operating.
Medobot, pedobot wskrzesza zmarłych. To bardzo niedobrze.
We're a long way from the art piece, boy! Overwatch. Overwatch.
Ona padnie za trzy tury. Na pewno musimy najpierw zdjąć gościa, bo nas tu wykończy.
Bing took one of ours out.
You ain't half bad for a newbie. This might sting a little.
Wskrzesisz ją
Much appreciated.
i przeładujesz. A ty... Ten w nas strzela, no i tu musisz w pedobota strzelić.
Get that annoying freak!
My circuits are free.
No nie wierzę i wskrzesił go.
Thanks.
Stasaka. Uhuhu, to nie będzie takie łatwe. No ogólnie, co bym nie zrobił, to jestem w ciemnym tyłku.
You finally figured out how to use that thing?
No jeszcze ten przeżył.
Injury detected. Approach vector can operation. Operation started. You will soon be killing again.
To porażka. Kruczy dead.
One of ours is down!
Dobijcie mnie. O, ten ma duży zasięg.
Triage in progress.
Pedobot wskrzesił łowcę.
Much better. Let's go! Overwatch.
Stay in the Ark. The fires are warm.
Game over, okej. Wiemy, o co chodzi. Mamy szansę się z tego wybronić, bo mamy jeszcze troszkę apteczek. Ale ten robocik jest tutaj strasznym problemem. Więc musimy zabić najpierw robocika. Tamten typek, ten łowca, tak czy siak przyzwie nam kogoś. Chociaż, zobaczymy sobie, jeżeli on miał dziesięć hapsów, ten nie łowca, tylko szaman, to może łatwiej byłoby właśnie zabić szamana. Jeszcze raz mu się przyjrzyjmy. Szaman ma szesnaście. To choćbym chciał, nie jestem w stanie go zabić. Ale jeżeli go zabiję, zostanie mi tylko dwóch, dwóch łowców i nie będę miał tamtych przeciwników dodatkowych, więc skupmy się najpierw na szamanie. Skupmy się najpierw na szamanie. A, i chyba ktoś miał ekwipunek.
Ty mało bijesz. Ty tam możesz umierać. Dobra, tobie damy fajny pancerz. Jest jeszcze opcja, że uleczę moich. Oni będą mieli wtedy full H P. A nie, że są na jednego hita. Ale na razie spróbujmy właśnie w takim, w takim zagraniu. Gdzie ten szamanista? On musi tu bliziutko podejść. To tutaj myślę, że nawet weźmiemy go tak. Na dwa. Na pewno łowca z góry nas będzie chciał skosić. Okej, ty strzelisz. Świniaczek strzelisz. siedemdziesiąt pięć. Jest szansa, że strzeli. Dobra, próbujemy. Pyk. dwanaście ma. Fajnie jakby krytyka strzelił. Najpierw spróbujmy nim. Ja pierniczę. Ani tak, ani tak. trzydzieści procent nakryta. I cały misterny plan poszedł. Ja. Ej, no to jest masakra. Nie potrafią trafić. Dobrze, że spudłował chociaż ten. Ten to trafi. No nie, ten tu podbiega.
Personal injury. Don't step into the light. I'm on my way.
Mm, Okej, teraz musimy zacząć kombinować. Rzuć granat zapalający. Możemy podjarać czterech typów. Da nam to sporą przewagę.
Podejmuję ryzyko. Możemy rzucić granat wybuchowy. I to jeszcze więcej nam tu da szans. Oni się wtedy mogą wszyscy zjarać.
Not today, dickwad.
A ty masz jakiś wybuchający granat? Masz. Mógłbyś, możemy tu pozabijać. Albo podbiec tu do typiarza, żeby on się właśnie sfokusował damage'em na nas. Czy jesteś w stanie tu dobiec? O jeden za mało. siedemdziesiąt procent szans na trafienie. Nie no, myślę, że w tej sytuacji to ratuje mnie tylko i wyłącznie granat. <gasps> Nie to rzuciłeś, ty sieroto! O. Chciałem dobrze, wyszło jak zwykle.
You got a mutant down.
Improving life.
No dobra, oni płoną mnie. Nie chcą walczyć. Tamtego bym chciał. No jak dwadzieścia pięć procent szans? Co to było w ogóle? Za dużo pomyłek, za dużo pomyłek. Dobra, ubij już.
You have been served. Please state further injuries.
One of ours is down.
No. Tutaj mogę sobie co najwyżej, nie wiem, rzucić granata pod stopy i mieć frajdę, że zabiłem kilka typów naraz. Bormin, walcz! Jesteś naszą jedyną nadzieją. Jeszcze jeden hit point. I pedobot do akcji.
Care unit inbound. Injury analysis. You will be Fit as a fiddle in no time.
Kurczę, schyluję kolegę.
Stay still. I'm gonna patch you up.
I koleżankę schyluję.
No time to die. We have to keep fighting.
No i czemuś użył na nią? Ty sieroto. Przyznam, że jak gram na padzie, to te sterowanie jest tragiczne.
Lock it down.
<laughs> O nie. I pedobot wkroczył. I z kosy w plecy, no nie.
The zone holds nothing.
Ech.
Death and destruction.
Game over. Dobra, moment przerwy i w kolejnym odcinku spróbujemy po raz kolejny. Do trzech razy sztuka, a potem... A potem już się pojawimy po fakcie chyba. Aż się nie uporam, bo to będzie pewnie więcej niż jeden raz. Tak więc yy, zostawcie komentarz. Na razie.